Hej, z tej strony Słodkie Wilczki. Dzisiaj nagrywamy nową serię, tak? No. Oto tworzymy nowy świat. O Jezus Maria, co ja zrobiłam? Ech. Super, po prostu zaje fajnie. Najlepiej w świecie. Reklama. Nie wiem, co to jest za świat. Tworzymy nowy świat, to się będzie nazywać Babka, tak? City był. Tam. Ej, fuj, co ja piszę, to jest do <clears throat> innego serwera. Niech będzie taki. Nie wiem, co ja zrobiłam. Babcia niech się nazywa. Niech się nazywa babcia, co? Tutaj babcia też. Dobra, i kreatujemy. Tak, teraz gramy nowym skinem. Aha. Aha. Ja już myślałam, że tutaj jest pustkowie. Dobra. Pierw sprawdźmy okolice. Myślę, że tutaj będzie fajne miejsce. Łe, no to tutaj, tutaj, tu, tak, tutaj, tutaj. Tutaj jest fajne miejsce, nie tutaj, o tutaj. Czemu ja cały czas mówię tutaj, o tutaj? Myślę, że tu można było by się osiedlić. Nie, no dobra.
Teraz ścinamy pierwsze drzewo. <sighs> Tak, mam nowy tekstur pack. Widzicie, jak się zmieniły o to. Serio. Dobra, już nic. Te nóżki z kurczaka się zmieniły i moje życie. Tutaj, o, tu, tu, tu. To wiecie. Tak. Się zapatrzyłam na telewizor. Ach, zabijemy sobie kurczaka. Tak. Jest po prostu superancko, że zabijam kurczaka. Myślę, że tutaj można się fajnie osiedlić, ale lepiej tak blisko nie. Ja sobie jeszcze tutaj pochodzę. Będę sobie robić postoje. W drugim odcinku już będziemy mieli chyba dom. Chyba, nie wiem, jak znajdę jakąś fajną miejscówę. Na razie jeszcze nie wiem, ale myślę, że tutaj pomiędzy tymi dwoma laskami. Bo tutaj już mam brzozy i dęby, a tutaj mam już takie takie drzewka. Ja chcę blisko wody. Myślę, że tu by było fajnie. Tylko jeszcze zobaczę, jak jest tam z drugiej strony. Wiecie co? Ja tutaj sobie tylko wlecę, a nie będę nic budować. Bo mi się nie chce na to wchodzić. Zaraz. Nie chce mi się włazić, bo nie mam nic. Ja tylko sobie tutaj wlecę, bo mi się po prostu nie chce. Ej, no tutaj fajna miejscowa, jest tylko mała góra. Co my tutaj sobie tylko... Zaraz. A tutaj można. Można się wychylić. Tutaj będzie obóz jakiś tam. Jakiś. No.
Tutaj game mode 0. Pewnie wy w komentarzach powiecie, jaka ze mnie łamaga i nic nie umie nawet zrobić. Plum, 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 plum. Dobra, wykopmy sobie tutaj już jakąś dziurę. Tak, nie będę się w górę wkopywać. O, tutaj nie będę się wkopywać, tylko będę się wkopywać tu. I tutaj sobie zbuduję takie fajne coś, taki fajny mały domeczek. I tutaj będę sobie mieszkać. Pod ziemią. Też miałam pomysł, żeby się albo tutaj osiedlić, ewentualnie tutaj. Tam jest fajne miejsce. Dobra, tutaj będzie nasz tymczasowy obóz. Sobie przepłyniemy tam morza. A tutaj jest niezbyt ta okolica. Jezus Maria. Myślę, że tu by można było też. O tutaj, ewentualnie tu. Jakie wysokie góry. Cze, cze, cze. Ja tylko sobie wlecę tam. Zaraz, zaraz. Nie będę nic poza odcinkami, nie będę nic cheatować, tylko chcę sprawdzić te góry. Tutaj, tu jest fajne miejsce, a jakby się na przykład na tym osiedlić? Napiszcie w komentarzach. Czy tu, czy tam. To w sumie niedaleko mam wodę. O, tu mam tak dokładnie wodę. To sobie bym mogła się tutaj osiedlić. Jeszcze z drugiej strony mam wodę, niedaleko. O, tutaj może się osiedlę. Nie wiem, napiszcie w komentarzach. Ja się na razie tutaj osiedlam. Dobra. Dobra. Gramy dalej. Kill off.
U mnie leci w telewizorze Świnka Pepa, jak fajnie. Po prostu superowo. Jakąś taką małą kanciapę wykopiemy. Dobra, mamy jakąś taką kanciapę. Siekiera. Siekierkę, idziemy po drewno. Gdzie jest bliżej? Tu. Ej, tam nawet jest fajne miejscowa. Można się wkopać. Idziemy po to drewno. Tak, mi ktoś do domu wszedł. Uff. Tutaj też jest fajne miejsce. To powiedzcie. To będzie pierwszy punkt. Napiszcie 1 kropka, tak, napiszcie kropka 1 kropka. Czekajcie, gdzie jest moja kanciapa? Kanciapę już zgubiłam. Zgubiłam kanciapę. Nie, no kanciapę zgubić. Kanciapę zgubiłam. Nic nie zrobiłam. Ja nic nie zrobiłam. Ja nic nie robię, ja wcale nic nie robię. Ja wcale nic nie robię, ja wcale nie włączam game moda. Ja wcale nie włączyłam game moda. Jezus, no kanciapę zgubić tak. Tam poszłam po drewno, o tam, tam, tam. Ktoś mi do pokoju wszedł. Tak, dokładnie to tata. Tak, wchodzimy do naszej kanciapy.
Tu. Okay. Game mode 0. Dalej. Zbieramy to. Tyk, tyk. Drzwiczki. Nie wiem, czemu to zrobiłam. Ale dobra. Piecyk. Skrzyneczka. To. Łopatka się przyda. Kilofik też. Mieczyk robiłam? Nie, nie robiłam. To czego ja jeszcze nie mam? Siekierkę mam, mieczyk też, kilof też, łopatę też, no to sobie zrobię już motykę. Dobra. Co by tu zrobić? <clears throat> Dobra, tak powoli będziemy już kończyć. Dzisiaj jeszcze za chwilę wyjdzie kolejny odcinek, więc do zobaczonka do następnego odcinka, więc pa pa!